SłowoBoże na dziś. Wtorek, 18 czerwca 2024 roku. Czytanie z pierwszej Księgi Królewskiej. Po śmierci Nabota Pan skierował słowo do Eliasza z Tiszbe. Wstań i zejdź na spotkanie Achaba, króla izraelskiego. Jest on właśnie w Samarii, w winnicy Nabota, do której zszedł, aby ją wziąć w posiadanie, i powiesz mu: tak mówi Pan. Czyż nie dokonałeś mordu, a nadto zagrabiłeś winnicę? Potem powiesz mu: tak mówi Pan. Tam, gdzie psy wylizały krew Nabota, będą lizały psy również i twoją krew. Achab odpowiedział na to Eliaszowi: Już znalazłeś mnie, mój wrogu. Wówczas Eliasz rzekł: Znalazłem, bo zaprzedałeś się, żeby czynić to, co jest złe w oczach Pana. Oto ja sprowadzę na ciebie nieszczęście, gdyż wymiotę i wytępię z domu Achaba nawet malca, niewolnika i wolnego w Izraelu, i postąpię z twoim rodem jak z rodem Jeroboama, syna Nebeta, i jak z rodem Baszy, syna Achiasza, za to, że mnie pobudziłeś do gniewu i ponadto doprowadziłeś do grzechu Izraela. Również i o Izebel tak mówi Pan. Psy będą żarły Izebel pod murem Izrael. Zmarłego z rodu Achaba w mieście będą żarły psy, a zmarłego w polu będą żarły ptaki podniebne. Naprawdę nie było nikogo, kto by tak jak Achab zaprzedał się, aby czynić to, co jest złe w oczach Pana, albowiem do tego skłoniła go jego żona Izebel. Bardzo haniebnie postępował, służąc bożkom, zupełnie tak jak to czynili Amoryci, których Pan wydziedziczył na rzecz Izraelitów. Kiedy Achab usłyszał te słowa, rozdarł szaty i włożył wór na ciało oraz pościł. Kładł się też spać w worze i chodził powoli. Wtedy Pan skierował słowo do Eliasza z Tiszbe. Zapewne zobaczyłeś, że Achab upokorzył się przede mną. Dlatego, że upokorzył się przede mną, nie sprowadzę niedoli za jego życia. Niedolę sprowadzę na jego ród za życia jego syna. Oto SłowoBoże. Psalm responsoryjny 51. Zmiłuj się, Panie, bo jesteśmy grzeszni. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej, w ogromie swej litości zgładź moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Zmiłuj się, Panie, bo jesteśmy grzeszni. Uznaję bowiem nieprawość moją, a grzech mój jest zawsze przede mną. Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co złe jest przed Tobą. Zmiłuj się, Panie, bo jesteśmy grzeszni. Odwróć swe oblicze od moich grzechów i zmaż wszystkie moje przewinienia. Uwolnij mnie, Boże, od kary za krew przelaną, Boże mój Zbawco, niech sławi mój język sprawiedliwość Twoją. Zmiłuj się, Panie, bo jesteśmy grzeszni. Alleluja, alleluja, alleluja.
Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano: będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam: miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście się stali synami Ojca waszego, który jest w niebie, ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi, i On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? I jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i tego nie czynią poganie? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Oto słowo Pańskie.